Cześć! Z tej strony Paulina Świętek. W internecie działam pod hasłem Skuteczne Rysowanie. Prowadzę grupę na Facebooku Nowoczesna Kaligrafia i udzielam się w mediach społecznościowych takich jak Instagram czy Facebook. To nagranie jest pierwszym nagraniem z serii 4 pochodzących z wyzwania 4 kroje w 4 tygodnie. To już czwarta edycja wyzwania, wiele mamy przetestowane, wiele osób dokładnie wie, o co tutaj chodzi, ale jeśli jesteś z nami pierwszy raz, to pozwól, że wytłumaczę Ci zasady. W listopadzie w każdy poniedziałek publikuję na swojej grupie Nowoczesna kaligrafia dla każdego nową lekcję wideo, w której pokazuję, jak napisać konkretny krój liter. Następnie przez 7 dni ćwiczymy właśnie ten jeden krój liter. Wszyscy razem w tym samym czasie na mojej grupie na Facebooku. Dlaczego tak? Bo wierzę, że taka koncentracja w jednym tygodniu na jednym tylko kroju pozwoli nam zbudować taką pamięć mięśniową i faktycznie przećwiczyć ten jeden krój. A dlaczego razem na grupie? Bo to daje niesamowite efekty. Świetnie się razem inspirujemy. Mogę to z całą pewnością powiedzieć, bo pamiętam, jak to było w poprzednich edycjach tego wyzwania. Powstają wiele motywacji, wiele też takich modyfikacji tego kroju, którego ja pokazuję. Do tego też zawsze zachęcam, bo to, co pokazuję w tych nagraniach poniedziałkowych, czyli takich jak ten, to jest tylko wzór, a tak naprawdę Ty sam też możesz się bawić z tymi literkami, powiększać, pogrubiać, pomniejszać i dzielić się swoimi efektami. Więc w każdy poniedziałek jedna lekcja wideo, później codziennie publikuję post na grupie, pod którym wrzucamy ćwiczenia z danego dnia. Wtedy mobilizujemy się nawzajem, przypominamy sobie, że w ogóle takie wyzwanie jest. Jeśli publikujesz swoje prace w social mediach w ramach tego wyzwania, to zachęcam Cię do używania hashtaga 4 kroje w 4 tygodnie. Wtedy będziemy mogli znaleźć swoje prace nawzajem i je skomentować. No i mam jeszcze coś dla Ciebie. Dla najaktywniejszej osoby w wyzwaniu przewidziałam cudowną nagrodę. Sama już nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła Wam ją pokazać. Jest naprawdę rewelacyjna. Więc zachęcam do aktywnego udziału. Powiedziałam o filmiku i to chyba tyle, więc teraz przełączę widok kamery i zapraszam Cię do pierwszej lekcji z wyzwania 4 kroje w 4 tygodnie edycji listopadowej. No to zaczynamy lekcję z pierwszym krojem w tym wyzwaniu. Wybrałam krój, który bardzo mi się podoba, on jest elegancki, będzie też pasował do wielu innych krojów, więc będzie można go łączyć. Nie przedłużając, przechodzę do rzeczy. Ja będę pisać od razu cienkopisem, ale Ciebie zachęcam na początku też do pisania może najpierw ołówkiem i poprawiania linii tak, aby one były jak najbliższe do wzornika, albo nawet możesz używać linijki, ponieważ część z linii, które będą w tym kroju, one są właśnie takie proste, w których można użyć linijki. Zaraz Ci od razu to pokażę. Ja używam też zeszytów w kratkę. Gdy po raz pierwszy mam do czynienia z jakimś nowym krojem, lubię używać kratek, bo wtedy od razu widzę wysokość, szczególnie dla takich krojów, w których jest ważne, aby utrzymać cały czas tą samą wysokość, więc na początek polecam Wam zeszyty w kratkę czy w kropki, a później już oczywiście będziemy działać na gładkich kartkach. No to zaczynamy. Najpierw, jak zawsze w naszych wyzwaniach, ja pokażę Wam wszystkie litery od A do Z, a później będę Was zachęcać do kombinowania i eksperymentowania. Zaczynamy od literki A. To będą takie wydłużone literki, więc moja literka A, patrzę jeszcze pod kamerę, wydaje mi się, że całkiem dobrze widzicie. Moja literka A będzie taka, może teraz sobie od razu planuję, wydaje mi się, że może nawet na 2,5 kratki, czyli to będzie taka naprawdę bardzo wysoka literka, dosyć szczupła, czyli rysuję tego mojego trójkącika tutaj dosyć szczupło, a następnie pogrubiam, czyli dorysowuję równoległą linię tutaj z boku. Zastanawiam się, jaką wybrać szerokość, ponieważ szerokość tego pogrubienia powinna później być spójna we wszystkich naszych literkach, dlatego to jest bardzo ważne, jak wybierzemy tą szerokość przy pierwszym, to żeby ją później utrzymać. Tutaj te kreski powinny być takie same i trochę tak tutaj obniżymy ten stan, tą kreseczkę damy trochę niżej. Teraz zaczynam literkę B i to, co Wam mówiłam, właśnie bardzo ważne będzie, żeby utrzymać taką samą szerokość tego pogrubienia. Literka B <laughs> bardzo mi się podoba, bo ona jest taka ciekawa. I tutaj jeszcze może zanim przejdę do literki B, pierwszego dnia zachęcam Cię do może przerysowywania takiego wzornika, jak tutaj u mnie znajdziesz. Natomiast w kolejnych dniach możesz już eksperymentować, zmieniać te pogrubienia na trochę węższe, trochę szersze, pobawić się wypełnieniami tych liter. Masz 7 dni, więc myślę, że będzie to wystarczający czas, żeby właśnie się tak pobawić. No to przechodzę teraz do literki B. Znowu rysuję u mnie na 2,5 kratek. Robię sobie pogrubienie, takie samo jak przy literce A, żeby była spójność zachowana przez cały krój. A następnie brzuszek u góry robię taki bardzo duży. Wychodzę sobie trochę tutaj wcześniej i robię bardzo duży brzuszek B i trochę mniejszy brzuszek na dole. I teraz jeszcze pogrubiam sobie te linie Tutaj. A, taka nie jestem zadowolona z tej literki B. To może spróbujemy jeszcze raz. Może najpierw ołówkiem. Właśnie, spróbujmy tak, jak i Was zachęcam. Czyli najpierw może tutaj literka B na 2,5. Pogrubiamy sobie. I wtedy jak nie będziecie zadowoleni, patrząc na mój przykład, na przykład tutaj już widzę, że strasznie mam niezaostrzony i gruby ten ołówek, więc ta góra mi taka brzydka wyszła. Ale to nasza pierwsza styczność z tym krojem, więc na początku jak najbardziej jest to akceptowalne. Tutaj może sobie wyznaczę, że chcę dojechać do tej linii, ale tutaj trochę jednak za szeroko zrobiłam jak na tą literkę. Tutaj założyłam sobie niecałe 2, więc tutaj też powinnam może gdzieś dotąd maksymalnie sobie zrobić ten brzuszek, więc teraz go pokażę Wam trochę o tak i teraz tutaj taki mniejszy. No zdecydowanie ta wersja druga przy użyciu ołówka mi się bardziej podoba. Możecie zostawić tę literkę taką, jak teraz ją widzicie, albo możecie dodać do niej jeszcze te pogrubienia. Ja to nawet sobie myślę, że chyba bez tych pogrubień mi się bardziej podobała tutaj po prawej stronie. O tych pogrubieniach mówię. Ale to już sami sobie zadecydujecie. Literka C bardzo prosta. Ja sobie może tutaj Wam przybliżę. Oczywiście na końcu wrzucę jeszcze zdjęcie całego tego alfabetu. Też sobie zaznaczam tutaj, że będę chciała. Prowadzimy linię w górę i następnie troszkę kanciasto idziemy w dół. Tu możemy zaznaczyć w ten sposób, a tutaj pamiętajcie, że to pogrubienie ma być dość o podobnej szerokości jak przy A. Widzę, że dość szeroko piszę, nie wiem, czy mi starczy z całym alfabetem na całą stronę, ale zobaczmy dalej. Literka D, idziemy wysokość, bo na razie akurat utrzymuję ciągle tą samą wysokość, czyli to będą tak na 2,5. Literka D, ona będzie taka ucięta trochę na dole, tak w taki sposób prowadzona. Pogrubiam, może tylko z tej strony. Chyba tak mi się jednak bardziej podoba, jak nie są pogrubiane z obu. Spróbuję, tutaj w końcu mam ołówek, będę mogła wymazywać. No sama nie wiem, jestem ciekawa, co wy powiecie, którą wersję wybierzecie. Teraz przechodzimy do literki E. Literka E ma u góry trochę krótszy. Tutaj idziemy na 2,5, tak jak wcześniej.
I obniżony stan, bo wszystkie te literki mają taki obniżony stan. Myślę, że ten dół jednak za bardzo wyszłam, więc go sobie po prostu dzięki temu, że piszę ołówkiem, to mogę sobie tutaj poprawiać. Więc wydłużam, ale może nie aż tak. I oczywiście w tym przypadku wydłużyłam, ale następnym razem jeśli zobaczę, że w całym wyrazie wcale takie wydłużone mi nie pasuje, to jak najbardziej będziecie mogli to skrócić. Tu sobie wychodzimy na dole, przedłużamy tą górę i taki obniżony stan, tak jak tutaj przy tym E zrobiłam, zrobimy też z literką F. G zaczyna się u góry tak samo jak C, więc mogę tutaj sobie je narysować. Wychodzimy na raz, dwa i pół, czyli gdzieś tutaj powinnam kończyć. Może G to zrobimy sobie takie zafalowane. O, żeby tak odróżnić trochę od tych, co zawsze robimy literek, to może takie zafalowane. Teraz przechodzimy do literki H. Myślę, że chyba teraz nawet jak popatrzyłam na F i na G, ten krój mi się podoba, jak jest taki zwężony jeszcze bardziej. To B sobie przekreślimy. Czyli to A jest nawet za szerokie tutaj, jeśli chodzi o to pogrubienie. Teraz przechodzimy do literki G. Raz, dwa i pół. Sobie robimy u góry takie same kreseczki. Zrobimy tutaj jeszcze jedną kreseczkę, tej już nie pogrubiamy i może zrobimy taką trochę falę jak właśnie jak przy G, żeby było spójne. I no to tutaj z literką I najczęściej nigdy nie ma problemu, więc może zrobię ją tutaj. Raz, dwa i pół. Pogrubienie. No i oczywiście takie delikatne jeszcze u góry szeryfy. Teraz jedziemy z literką J. Może ją sobie zacznę z tej strony. Raz, dwa i pół, czyli powinnam wyjść gdzieś tutaj i mogę tak poszaleć, zrobić sobie taki, o, taki haczyk większy. Oczywiście to nasze pogrubienie cały czas staramy się utrzymywać takie samo i może w ten sposób. Teraz literka K. Ja trochę teraz może mniej będę mówić, szybciej przejdę do działania. Tutaj jeśli chodzi o literkę M, to ja w tym kroju akurat zrobimy ją taką na wprost. Chodzi mi tutaj, że nie ma żadnych skosów. I może w ten sposób.
I tutaj oczywiście jeszcze na dole. Teraz literka N, ją tutaj na początku, tą pierwszą laskę zostawimy w spokoju. W miarę wąskie to N robimy, bo tak jak mówiłam, sama doszłam do wniosku, że węższe te literki mi się bardziej podobają. Teraz korzystając z tego komentarza, to takie w miarę wąskie O. Raz, dwa i pół. Wiem, że o wielu osobom sprawia problemy. No tutaj jedyna rada to po prostu ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. Teraz literka P, ją zrobimy też z takim trochę obniżonym tym stanem. Może ja, wydaje mi się, że zmieszczę się, więc może nie muszę się tam pchać. Czyli tak, zaczynamy prosto, po prostu od tej kreseczki u mnie na 2,5. Raz i dwa. Pogrubiam sobie tą kreseczkę. Następnie zastanawiam się, tak jak trochę przy tym B, gdzie ja bym chciała tutaj zakończyć, więc też bym chciała gdzieś w podobnej wysokości jak i B. I teraz dopiero prowadzę sobie tą linię tutaj. No ja albo zostawiam w tej wersji, którą ostatecznie wam powiedziałam, że chyba bardziej mi się podoba, bo pierwotna wersja miałaby tu jeszcze pogrubienie. To już jak wolicie. No to teraz R to będzie oczywiście bardzo podobne, to tutaj nic nie poszalejemy, bo utrzymujemy ten sam styl, jak już przyjęliśmy jakiś krój. Zaznaczam sobie, że tutaj będę kończyć i na dole. Teraz może S, a nie może, tylko na pewno. <laughs> S też jest taką literką, która sprawia Wam problemy. W tym kroju możecie trochę użyć takiej techniki wpisywania literki w prostokąt, czyli jakbym sobie narysowała tutaj taki prostokąt na te 2,5 mojej kratki, no to ta lewa strona i prawa powinny mi się zamknąć w tym prostokącie, żeby ta litera dobrze wyglądała. Tutaj nawet za bardzo wywinęłam sobie ją, bo teraz nie ma miejsca na to pogrubienie, więc sobie wypłaszczę ją trochę. Dzięki temu na żywo widzicie też, jak ja pracuję z tymi literkami. O, czyli taka jest jednak ładniejsza. I też tutaj jest sposób na S, czyli właśnie to wpisywanie w te prostokąty. Została nam literka T, ona jest bardzo prosta, podobna do literki I, tylko ma wydłużoną tą górę, czyli po prostu zrobimy na raz, dwa i pół. To jest literka T, literka U.
Literka V, a V to chyba nie potrzebujemy. To może W od razu. Kreska w dół, to takie trochę jak przy naszym M, tylko w drugą stronę. Teraz tutaj robimy, a tu nie robimy, żeby nie było też za dużo tego. Teraz literka Y. O, tutaj kamerę muszę przesunąć. Raz, dwa, czyli tu muszę zakończyć moją literę, gdzieś też troszkę niżej ją pociągnę. Pogrubiam. Do następnego filmiku muszę zaostrzyć ołówki. To już wyciągam lekcję. To jest Y. No i ostatnia nasza literka Z. Możecie tak samo zrobić jak w przypadku tej literki S, że narysujecie sobie, jak się uczycie, 2,5 kratki w dół. Teraz na szerokość, którą sobie wybieracie. I teraz jak będziecie ciągnąć tą literkę Z, no to idziemy tak. Dół też możemy sobie już narysować. Nie wiem, czy to jest widoczne, chyba tak nie za bardzo, to później jeszcze wymarzę to. Ale dzięki temu udało nam się wpisać to Z takie równe w prostokąt. No i dobrze, i to jest ten krój, który na dzisiaj przygotowałam, ponieważ ja tu na żywo trochę z Wami mocno eksperymentowałam. Jak widzicie, zmieniałam trochę podejście do tego boku, do tych pogrubień z jednej strony, więc teraz poprawię ten krój jeszcze raz i dodam Wam już zdjęcia, które będziecie mogli sobie zastopować po prostu oglądając ten film, po to, aby go już nie przedłużać, a jak można wykorzystać ten krój jeszcze inaczej. A do powodzenia w Waszych ćwiczeniach.